Siemaneczko. Ja tutaj sobie przypadkowo przyjechałem, oczywiście moją furą B M W, kurwa, B M X-em, kurwa, na alufelgach. I ogólnie przypadkowo, nie? Zahaczyłem jakieś trzy fajne laski z Instagrama. I one chcą sobie ze mną zrobić focie, nie? Ja mówię, nie za darmo, łyka Bronxa dajcie. No dobra, za łyka Bronxa normalnie możecie foty walić. Tylko czy te piwo jest dobre, bo to jest...
Ej, czekaj, daję się jeszcze napiję.
No dobra, tylko nie oprzyj gwintu.
Masz. Pij do końca.
Ale tylko łyka chciałem.
Pij, zeruj.
W sumie łyk to jest <laughs> łyk, nie?
Zeruj.
Mój łyk to jest łyk.
Masz moje jeszcze. Masz moje. Chcesz mojego?
Polałem się pianą.
Chcesz mojego?
Nie, to miał być ły-, łyk Bronxa. Ja tak no nazywam, Bronx.
Aha.
I to jest takie skojarzenie. Że więc...
Tylko nas oznacz na tym filmie.
No dobra, ale to wy musicie to zrobić, bo ja się na tym nie znam.
Czemu nic nie gadasz?
Czemu nic nie gadasz?
Tutaj macie Instagrama.
Tutaj gdzieś na górze. Ty, ktoś tam ognisko pali, nie? <laughs> Zaraz dopierdolę do pieca. Dobra, bo ja w ogóle w, innym, w inną stronę zmierzam, a wy mnie zaczepiacie.
Dobra, Pato, czy jak to tam miał?
Dobra, pozdrowionka, imionka.
Weronika.
Pozdrowienia dla Weroniki, dla Marty
Marty.
Andrzej.
i dla Andrix.
Andrix, Andrix, Andrix.
Ale to są takie, mm, takie laseczki, że nie ma to tamto.
Nigdy jeszcze taki nikt ich takich nie widział.
Takich lasek.
No.
No tak.
No serio, widzę, no. Tapeta w ogóle zrobiona we wiadrze, zmieszana kurwa z cekolem.
Weź, no kruka już jedź.
Nie no, żartuję! Żartuję. Ale jesteście takie piękne, a ja lubię, wiesz, odwrotnie kręcić bajerę, nie?
Mhm.
I za to mnie ludzie szanują. No. No.
Dobra, to buteleczkę weź ze sobą.
Dobra, już oceniam, nie? Oczy to w ogóle, że jak na nie patrzę, to one wyglądają jak gwiazdy na, kurwa, na tym niebie. Druga. Nie no, kurwa, mi się zajebiście podoba. Jak to się nazywa te kurwa?
Kreski.
Łezki.
Kreski.
Kre- kreski?
Kreski.
No dobra. Niech będzie kreski. Mam złe skojarzenia z tymi kreskami.
A u tej pani?
Te... No poczekaj.
Ale on mnie jeszcze dokładnie nie ocenił.
No jeszcze nie oceniłem. Okulary w ogóle <laughs> zaplątane we włosach.
No i kurwa... Szminka, nie ten kolor, powiem ci. Do...
Ty mnie hejtujesz, a nie mnie oceniasz. Oceniaj już ją.
Dobra. Ale szminka nie pasuje do tych paznokci.
A co mnie to interesuje? Dobrze, że tobie wszystko pasuje, to mi ma się podobać, a nie tobie.
No dobra. Czyli powiem ci to, co chcesz usłyszeć. Czyli oczy wyjebane, kurwa, zajebiście. <laughs>
Już mnie wkurwiłeś.
No wiem, kurwa, ale tak do każdego dotrzeć to nie jest łatwo.
Ej, ty dalej nagrywasz?
No. Dobra, wezmę łyka Bronxa, jakieś zlewki dostałem, ale z takich słodziutkich ustek.
Pij! Pij, żłob, żłob.
Usteczek.
Żłob, żłob. Żłob, żłob.
Żłob, żłob, dokładnie, no.
Do dna.
Ja...
Ej, ale byś też nas pokazał na tym filmie.
Chcecie być na YouTubie teraz?
Ale tylko dużo followersów musimy mieć.
No dobra. No i to są takie pasztety zajęcze, nie?
Dobra, już!
Dobra, już.
Żartuję. To są przepiękne lasencje.
Wyłącz to już. Nie na nas to.
Ty, tylko że to są dziewice niełatwe do zdobycia, nie? Ja na innym odcinku, znaczy na poprzednich odcinkach mówiłem, jak je zdobyć. Także chyba wiecie, nie? Bo ja już wiem, że one wszystkie trzy foki do mnie normalnie wpadają na ruchańsko. One się teraz śmieją, nie? <laughs> Dobra, mniejsza o to, nie? I jeszcze ostatnio, osta, ostatnią z gwiazdą.
Dobra, to się. Ty wiesz w ogóle, z kim ty teraz rozmawiasz? Nie.
Nie, gangsterka to jest.
Gangsterką.
Co ty pierdolisz?
Ty wypij to piwo do końca i do kruka jedź. Wywalaj to pod drogą.
A, a masz jakieś narzędzia zbrodni w torbie?
Korkociąg tylko. Pijesz to do końca.
<laughs>
Nara. Adios.
Dobra.
Do końca.
A jeszcze tą ostatnią koleżankę.
I butelki. Plecaczek chowaj.
Ocenię. Ta w ogóle jest sympatyczna i nieśmiała.
Śmiała, tylko się wstydzi to.
No może się wstydzić, bo gadanie przed kamerą to każdy się wstydzi.
Kamerą? Ej, a to ty masz Samsung Galaxy J cztery plus, nie?
No.
Też mam taki.
Ale to jest gówno, nie telefon. Ja muszę mieć jakieś S dwanaście. O kurwa, ten sam.
Ale...
O muli jak chuj, nie?
Nie, mi nie muli.
No ale wiesz, ja mam dużo aplikacji, dużo YouTube'a i tak dalej, nie? To mi muli. Dobra, ocenię tą ostatnią koleżankę. Jak patrzę na tą całą cerę i na te uczesanie włosów i w ogóle na tą bluzę, jur, potencjał. No właśnie, ty masz potencjał.
No mi się trochę nie chce iść, Andrea.
Yy, przepraszam bardzo, że przerywam.
Ja nie chcę bajerować kobiet, nie? Ja tylko mówię to, co widzę.
Nie chce mi się. Wow!
Przepraszam, że przerywam.
A to jest kurwa piętnaście minut. Jak wrócimy i z pójdziemy i z powrotem.
Dobra, miesza o to, bo bez kitu ja się śpieszę. Mo- mojego B M X-a odpalam na kopa, na pych, pewnie z góry.
No, my też.
No, idę do kruka, kurwa, bo nigdy, kurwa, on się mnie nie doczeka. No, także pozdro dziewczyny. Dawajcie followersy, jak to się mówi?
<laughs> Subskrypcje.
Nie no, sub subskrypcje są na YouTubie, a followersy są chyba, no, na Instagramie.
Na Instagramie. Weronika, y, ten, Weronika, jak to było?
Normalnie ta zajebista lasencja, która zakrywa twarz. Nie no, słodka buzia i w ogóle, kurwa, nie patrzcie, kurwa, tylko na wygląd, tylko zajrzyjcie do wnętrza jej serca, kurwa, czy to jest takie trudne? Kurwa. Dobra, wyjebane w to. Buteleczkę od razu do śmietnika wyrzucam na szkiełko. Pozdrawiam PatoCoach, elo, kurwa, wszystkich, kurwa, siedem minut. Wszystkich, kurwa, ziomoków, ziomu. <laughs>
Dobra, skończ już to nagrywać.
Dobra, kończę. Wszystkich ziomków i ziomalówki i zaraz się wpierdalam do rzeki.
Oni już